Cześć, dzisiaj będziemy łowić ryby na łowisku komercyjnym. Taka ryba. Jest takie łowisko. Tam już w jednym miejscu widać, jak się karp słowił tu jakiś. Blisko brzegu. Wędek jeszcze nie mam zarzuconych. Zaraz będę zarzucał. Tylko przynęty będę używał takich bandumów. Nie wiem, z firmy takiej. Biała czekolada. Truskawka. Jakieś mieszanki. Robaki tutaj są białe. Tutaj jakieś sztuczne. Dendrobeny zwykłe. Coś do picia. I tutaj taki dodatek do zanęty, lecz niestety nie mam zanęty, bo jeszcze jest zamknięte. A w domu nie miałem jakiej wziąć. Taki atraktor. Firma Sonubaits. Nie biorę żadnej tam reklamy. Po prostu chcę powiedzieć, jakie przynęty są dobre, które będę dzisiaj łowił. Zaraz zobaczymy się, jak będę zarzucał. Może jak będę zarzucał, nagram, to jakieś ryby spróbuję nagrać. No i cześć. Już tutaj pierwszą rybę. Jest to karp. Na pewno karp. Wyjechał. Teraz karpa działa.
Jak już widzieliście, złowiłem karpia. Tutaj taki karpik. Ma około z półtora kilo. Już tylko odhaczę. Zanęta jeszcze nawet nie, z koszyczka nie wyszła. Zaczepił się bardzo fajnie. Tutaj za bok. Ryba jest odhaczona. Wzięła na dwa ziarna kukurydzy. Niestety nie udało mi się nagrać całego holu, po prostu mi się wyłączyła kamera. Nie, postaram się to naprawić jakoś. Ja się z wami żegnam na chwilkę. Oczywiście catch and release. C I R. Puszczę go w podbieraku. Tak. Aj, nie umiem sobie. Popłynął. Wszystko tutaj widać. No i pierwsza ryba już jest. Jest dobrze. No i już przed chwilą znowu takie mocne branie. Rybka zaczęła skakać do góry i na dół. No mam złą informację, bo kończy mi się pamięć w telefonie. Usunąłem już prawie wszystko. Nie mam zbytnio czego usuwać. Będę, będę nagrywał tylko ryby do tego czasu. Się będzie jeszcze dało nagrywać. Więc do zobaczenia. Mam kolejną rybę. Jest to karp, który ma może niecałe nawet kilo. Fajnie powalczył. Fajnie się zaczepił tutaj dolną wargę. Wziął na dwa ziarna kukurydzy.
Jest to karp z tegorocznego zarybienia. pięćset kilo karpi, więc jest tu co łowić. Zostałem jeszcze trzy, trzy i pół minuty na możliwości karty pamięci do nagrania. Następnym razem, jak po tym filmie będzie dużo łapek w górę, oraz dużo wyświetleń, uda mi się złapać kilka nowych subskrypcji, to kupię jakąś kamerę, spróbuję znaleźć jakąś inną kamerę, którą będzie się fajnie dało nagrywać. Taki przepiękny karp. Tak jak każdy. No. To ja już go wypuszczam. Spróbuję też, może nagram jak wypuszczam, żeby nie było, że wziąłem. Wypuszczę go też w podbieraku, bo nie chce mi się go męczyć. Tylko jeszcze z tą kamerą. Tylko będzie problem. No i popłynął. No i cześć, widzimy się przy następnym karpie. Mam kolejną rybę. Jest to malutki karp, całkiem malutki. Który niestety nie umie się uspokoić. Taki całkiem maluteńki karpik. No może pół kilo. Wątpię, żeby coś więcej niż kilo. Na początku ten karp nie wiedział, co ma robić. Czy ma walczyć, czy ma po prostu dać sobie spokój. Taki oto maluszek wraca do wody. Szkoda, że będzie widać.
W tym momencie
Kończy mi się już nagrywanie. Ja się z wami żegnam. Cześć. W domu postaram się pomontować. Jak widzieliście, na razie miałem trzy karpie w ciągu niecałych dwóch godzin. Łowisko bardzo polecam. Zostało mi już piętnaście sekund nagrywania, więc cześć. Polajkujcie ten film. Nagram wam jeszcze kawałek w domu. Jak już będę w domu, konkurs. No siema, nara, cześć, pa.
Cześć, jak dzisiaj mówiłem, jestem już w domu po rybach. Mówiłem, że będzie konkurs, jest konkurs. Konkurs jest na zrobienie intro dla mnie. Od razu może przejdę do nagród. Nagroda za pierwsze miejsce jest to przypon, spławik i żyłka do przyponów.
Drugie miejsce jest to błystka. I jeszcze do tej błystki mogę dodać coś, potem jakiś przypon stalowy. Czekajcie, znajdę i pokażę. Taki oto przypon stalowy do tej błystki. No i trzecie miejsce, taki spławik tutaj z gumką. Żeby w ogóle móc wziąć udział, żeby móc zrobić intro, musicie zasubskrybować mój kanał, napisać komentarz. No i oczywiście zalajkować film. Ten film, który się właśnie teraz nagrywam. Teraz dodam tylko z telefonu ten film. No i dobra, no i cześć. Cześć, do zobaczenia następnym razem. Pa i cześć.